<laughs> A wiesz, co dzisiaj jest? Dzisiaj jest Wigilia, a ja byłem cały rok grzeczny i dostanę dzisiaj prezent od świętego Mikołaja.
Ale wiesz, że Mikołaj nie istnieje.
No ty chyba głupi jesteś. Mikołaj nie istnieje. To ciekawe, kto mi co roku prezenty przynosi.
Mama ci je co rok kupuje.
Jak to mama mi kupuje? Oszalałeś? Siemka, kochani. Co, nie spodziewaliście się, że nawet w Wigilię będzie film? Haha, niespodzianka. Musiałem nagrać film. Musiałem, bo okazało się, że mam swojego świętego Mikołaja. Tak, Adrian, ty jesteś moim świętym Mikołajem. Zrobił mi taką niespodziankę, że no nie spodziewałem się, że taką niespodziankę będę miał na święta. Adrian wysłał do mnie paczkę z ptasznikami. No to co? Trzeba było ją rozpakować. Oczywiście, słuchajcie, jak paczka przyszła, no to logiczne, że ja jeszcze byłem w pracy, potem, kurczę, wróciłem, to była prawie dwunasta w nocy. Po dwunastej trzeba było otworzyć, zobaczyć, czy wszystkie pająki żyją. Także początek filmu jest trochę chaotyczny. Ty, ale moje wszystkie filmy są chaotyczne. Czy nie jest tak źle? No, chyba ujdzie. No nieważne. Dobra. Czyli dzisiaj paczka od mojego świętego Mikołaja. Adrian, dzięki. Dzięki. Uch, jaram się normalnie jak. Już nie powiem, kto nowym starym dywanem. Sami se dokończyć. Jeszcze jedna ważna informacja. Są święta, dzisiaj jest Wigilia. Wszystkiego co najlepsze dla Was, moi drodzy. Fajnie, że jest Was coraz więcej. Naprawdę. Cieszę się, że mogę Wam wszystkim złożyć życzenia. No, minęło nam osiem miesięcy. Tak, kanał ma dopiero osiem miesięcy, albo i już osiem miesięcy. Tak, mój syn dawał mi trzy tygodnie. Mam cię. Widzisz? Jednak się da. Jeśli chodzi o akcję charytatywną, został Wam już niecały tydzień. Także jeszcze macie chwilę. trzydziestego pierwszego zakańczamy liczenie komentarzy i z komentarzy, które są pod postem na moim fanpage'u, oczywiście osób, które wpłaciły. Mam potwierdzenia. Wszystko trzymam. Wszystko sprawdzam. W Excelu, w Wordzie, wszystko napisane, bo zorganizowany chłopak jestem. Także ja mam wszystko, wiecie, pod kontrolą. I z tych komentarzy wylosujemy osobę, która dostanie paczkę o wartości pół tysiąca złotych. Chociaż powiem szczerze, że Adrian też zaszalał. Tyle kasy. pięćset złotych. Jakbym miał pięćset złotych, to bym sobie życie na nowo ułożył. Dobrze, że mama jest w pracy. Boże, ona to zobaczy. Czy u Ciebie w pokoju jest jeszcze jakieś miejsce, żebym mógł przekimać? Bo z sypialni to ona mnie wyrzuci. Dobra, co? Świąteczny odcinek? Świąteczna paczka od mojego świętego Mikołaja. Jedziemy z tym koksem. Ja jestem D J Arachno, a to są moje ptaszniki.
Dobra, moi drodzy, bardzo szybka akcja. Wróciłem w tej chwili z pracy, jest godzina, żeby was nie skłamać, po dwunastej. Także no, niespodziewane nagrywanie, ale Adrian zrobił nam niespodziankę. Słuchajcie, jak ja już wyszedłem do pracy, przyszła paczka, żona nie chciała tego otwierać, bo pani D J-owa nie wierzy takim pająkom, jakie znajdują się w środku. Powiem wam, że Adrian przeszedł samego siebie. Powiedziałem jej tylko, żeby rozpruła paczkę i postawiła na regale, no bo nie oszukujmy się, jest trochę zimno. A jaram się normalnie strasznie. To mi Adrian strzelił świętego Mikołaja w tym roku. Zaraz się dowiecie, co, co mamy tutaj. A jest, powiem wam szczerze, no grubo. Ja tą folię poprzecinam. Mam nadzieję tylko, że wszystko jest żywe. Słuchajcie, no Adrian też jest tutaj na miejscu w U K, także paczka szła, żeby was nie skłamać, niecałe dwadzieścia cztery godziny. Więc myślę, że powinno być wszystko ok. Od razu wam mówię, że nie dam rady dzisiaj naszykować yy, pojemników, no bo mówię, no nie spodziewałem się, że paczka dojdzie tak szybko. Także zrobimy tak, że sprawdzimy, czy wszystko żyje i położymy je po prostu na regale, a jutro, jak wrócę z pracy, po prostu zrobimy terraria. Zrobimy terraria i je przeprowadzimy. Ale to wszystko zobaczycie na dzisiejszym filmie, także spokojnie. Nie martwcie się, że będziecie musieli czekać na kolejny film. Przecież ja bym was tak nie załatwił, prawda? A, zobaczmy, co my tu mamy. Co my tu mamy? <laughs> Wiecie, co to znaczy? Marszali <laughs> z dopiskiem powodzenia. Uwaga, straszny agresor. <laughs> Ale numer. O, ja cię kręcę. Tutaj mamy marszali. Gdzieś. Ale ja nic tutaj nie widzę. Dobra, tutaj jest marszali. Tutaj mamy... No tutaj dostaliśmy e, kędziorka. E, albo Pilosum Nicaragua. Już nie, Brachypelma niestety. E, teraz jest Tliltocatl. Tutaj mamy Murinus usambara. Siedzi na górze. Także nic mu nie jest, nic mu nie dolega. Super. No i tutaj mamy marszali. A tu kto to jest? A tu jest makulata. Tu nie jest marszali, tu jest makulata, a tu jest marszali. Także zobaczymy sobie, co u marszali. Żyje. Widziałem już ruch. Przygotuję sobie tylko kubki, bo powiedział, że z marszali mam uważać. Jest marszali? Żyje. Dobra. Sorry, kochani, że to w tej chwili tak wygląda, ale naprawdę rano jeszcze idziemy do pracy oboje i po prostu zobaczymy, czy wszystkie żyją. Dobra, Murinus, jak widać, wszystko w porządku z nim. Na wszelki wielki
Dla pewności wsadzimy pensetkę. Widać czy nie widać? Wsadzimy pensetkę i go dotkniemy. Też żyje. Żyje, wszystko ok. Zobaczmy jeszcze braszkę. A, braszka siedzi tutaj, w torfie. Widać ją? Widać. No i kurczę, nasza makulatka. Tylko cholercia, gdzie ona może być? Nie mam pojęcia. A naprawdę, słuchajcie, nie chciałbym się kurczę z żadnym z pająków teraz ganiać. Bo jakby nam gdzieś uciekł, no to ciężka sprawa by była, serio. Ojejku, jejku. Nie chciałbym jej nigdzie zgnieść, ale nie widzę tutaj makulatki. No nie, nie widzę jej tutaj. A tutaj, kurczę, wiem, że zrobiłem bałagan, ale mówię wam, nie chciałbym, żeby ta makulata nam gdzieś teraz wyleciała. Może zrobimy w ten sposób, wiecie? Chyba widziałem gdzieś jakiś ruch. Moment, nie no, tutaj też jej nie widzę. Nie mam bladego pojęcia, gdzie ona może być. Tutaj w ogóle mamy jeszcze jakiegoś tego, mącznika. <laughs> Ale numer. Nie no, ja obstawiam, że ona musi być gdzieś w tej chusteczce, słuchajcie. Tak, wiem, że się z tym pierdzielę, ale to tylko dlatego, że naprawdę nie mam ochoty się ganiać z pająkiem o tej porze. Zwłaszcza, że rano trzeba iść do pracy. Dobra, ja już makulatkę widzę. Żyje, ma się nieźle. <laughs> Super, to spróbujemy to wyciągnąć. Ja to porozrywam, a ona jest dosyć ruchliwa. O, weszła na górę. Także porozrywam to trochę, ile się da. O, tak, wiem, że zrobiłem straszny bałagan, żona mnie za to zabije, ale chciałbym się tego pozbyć. Gdzie ona nam uciekła? A, tu jest na dole teraz. No, no i spoko. No, zrobiłem syfu, a tutaj jest makulatka. Tutaj, o. Zamkniemy na, ra- na razie, żeby nam nie wystrzeliła. No zamknij się. Ty tu nie chcesz się zamknąć. Dobra, zamknięte. Tutaj siedzi sobie makulatka. O, agresorek. Proszę bardzo. Super. Wszystkie pająki żyją. To co? My kładziemy je teraz na regał i dla Was to będzie chwila, dla nas no, jeden dzień, dopóki jutro z pracy nie wrócę, także zaraz bierzemy się za przeprowadzkę. Dzięki, Adrian, jesteś niesamowity. No stary, takiego świętego Mikołaja to się nie spodziewałem, ale to zaraz jeszcze Ci pocukruję, ale to musisz chwilę poczekać. Dobra, zmieniamy kadr, a my idziemy spać.
No i co, widzicie? U mnie już jest drugi dzień. Ładnie zleciało, nie? Kurczę, pstryknięcie palcem, bach, kurczę, dwadzieścia cztery godziny minęły. Wracamy do naszej paczuchy od Adriana. No powiem Ci, Adrian, stary, coś Ty mi zrobił z głową. No, jesteś moim świętym Mikołajem. Także ja wiem, że ten urywek przed chwilą był bardzo szybko nagrywany i to było naprawdę na spontanie. Nie spodziewałem się, że będę cokolwiek nagrywał. I, i wiem, że to troszeczkę chaotycznie wyszło i w ogóle, ale no wybaczcie mi, niestety tak to jest, jak człowiek o dwunastej w nocy odpakowuje paczkę, a rano trzeba wstać, bo trzeba zawieźć dzieci do szkoły. A więc otrzymaliśmy Ceratogyrus marshalli, Pterinochilus murinus usambara, Tliltocatl albopilosum nicaragua i heteroscodra maculata. Adrian, to jest po prostu szok.
Adrian, to jest pierwsza paczka na takim wypasie, jaką dostałem od widza. Zresztą to jest druga paczka. Z tym, że pierwsza paczka to od mojego kolegi, który jest moim widzem. Także można powiedzieć, że to troszkę inaczej, nie? Czyli od Ciebie dostałem jako od prawdziwego widza, który mnie nie znał wcześniej. O, tak to ubiorę w słowa. Dobra, naszykowane już mamy pojemniki dla nich. I teraz tak, tu pójdzie ceratogyrus marshalli, już mamy tutaj z dopiskiem od Adriana, żeby nie było. Tutaj pójdzie Pterinochilus murinus usambara, albo Pilosum nicaragua i heteroscodra maculata. Oprócz kędziora, czyli Tliltocatl albopilosum nicaragua, no to z tymi pająkami już nie ma żartów. Marszali i makulaty już widzieliście u mnie na odcinku. Murinuska też mamy, ale jeszcze z nim odcinka nie było. A w ogóle zobaczcie, jaki numer. Widać, co tu jest? Tak. Od wczoraj wyliniał. Fajnie, nie? Kurde. Ostatnie, czego bym się spodziewał, to, wy, to wylinka Murinusa. Słuchajcie, zrobimy to w ten sposób. Jeśli on mi z kliszówki wybiegnie, to będę miał możliwość zamknąć pudełko, żeby mi nie leciał gdzieś tam po stole. Chociaż wcale bym się nie obraził, jakby do pasztetu poleciał. Ale jeszcze za mały. Taki jest mój plan. Oczywiście kaczkapy w pogotowiu. Pamiętajcie, afrykańskie pająki, takie jak Murinus czy ceratogyrus marshalli, mają silny jad, są pająkami defensywnymi i nie zawahają się Was upierdzielić. Jeśli pchacie paluchy tam, gdzie nie trzeba, to na pewno. Najważniejsze, pensetka. Słuchajcie, tutaj u Murinusa wsadziliśmy takie kawałki em, kory z drzewa, takie, jak widzicie, takie patyczki, dlatego że Murinusy lubią pajęczynować. Także on tutaj będzie mógł sobie pozahaczać pajęczynę i na pewno mu się to bardzo spodoba. Dobra, otwieramy delikwenta. Gdzie on jest? On tu zapajęczynował, on jest totalny żelek. A tutaj jest wszystko w pajęczynie. Dlatego to tak wygląda. Ja sobie wezmę tak, o. No totalny żelek. A tutaj wylinka. To tak się prezentuje Pterinochilus murinus usambara zaraz po wylince. O, no przechodź. Czy mógłbyś sobie iść? Przejdź sobie, kolego, do tego nowego pojemnika. O, i zobacz, jak fajnie. Widzisz, można współpracować? Można. Widzicie? Czyli wcale to nie było takie straszne. One są szybkie, ale plusem jest to, że on jest po wylince. Czyli on nie jest jeszcze w pełni sprawny, żeby mi
Uciec. Także Murinusa mamy załatwionego. Dzięki, Adrian, naprawdę. Także Murinus przeniesiony. To co? Kolejnym będzie, myślę, ceratogyrus marshalli. Ten ceratogyrus marshalli, którego my przeprowadzaliśmy, on nam wtedy uciekł. Pamiętacie? Wystrzelił jak z procy. Także mam nadzieję, że z tym pójdzie troszeczkę lepiej. Wiecie co? Ja sobie muszę wziąć chyba troszeczkę mniejszą pensetkę. O, tutaj jest malusiek taki. Jeszcze nie ma się nawet czego bać na dobrą sprawę. Tak. Ale uparciuch, widzicie? Uparte te pająki. No zobaczcie, on się teraz będzie ze mną bił. Co za pająk. No, od razu lepiej. Czyli ceratogyrus marshalli też poszło gładko. Marszali lubią sobie przekopać, także my tutaj nie wkładaliśmy żadnych dekoracji, żadnych tych, bo to sensu żadnego nie ma, naprawdę. On, on sobie zrobi gdzieś tutaj jakąś dziurkę i tam sobie będzie siedział. Nie wiem tylko, czy ten pojemnik nie jest troszeczkę za duży do niego. Chociaż może i będzie ok, jak myślicie? Za duży czy za mały? Za mały to na pewno nie jest. Też dobry jestem, co? Za mały. Przecież chory byłbym, jakbym czegoś, kurczę, nie dowalił. Także ceratogyrus przeniesiony. Teraz nam się już pojemnik na chwilę nie przyda. Na chwilę obecną nam się nie przyda. Wiesz co, ja powinienem chyba na lekcję języka polskiego iść.
Po co ci polski, jak możesz używać angielskiego?
No dlatego właśnie mam problem ostatnio z polskim. Dobra, ja sobie wziąłem taki pojemnik, do którego wyrzucimy to wszystko. Ja się z braszką tutaj cyrtolił nie będę. Braszką, widzicie? Nie z braszką, z tiltokatlem. Nie wiem, czy ja się kiedykolwiek przestawię. To jest masakra. Przez całe życie mówicie braszka, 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 a tu nagle się okazuje, że no nie będziecie już na niego mówić braszka. To jest tragedia.
Wystarczy kędzior.
No kędzior może być. Chociaż wiecie co? Ja nie wiem, ale ja się boję, że te pojemniki jednak troszeczkę za, za duże będą. No uciekaj no. Ale leniwy pająk. No mam obawy, że te pojemniki będą za duże. Czemu mi się wydawało, że, że te pająki są troszkę większe? Chociaż nie ma tragedii. Zobaczymy. Najwyżej będziemy zmieniać pojemniki, no.
Dziurkę mu zrób.
Kogo mam mu zrobić?
Dziurkę tam zrób.
A po co mu dziurka? Przecież on basenu tu nie będzie miał. On se da radę. Ma, masz dziurkę. O, już. Proszę. I tak przekopię, i tak przekopię. Proszę bardzo. Uciekaj do dziurki. O, uciekł do dziurki. Szczęśliwa?
Tak jest.
Jezusie, co za kobieta. Dobra, kędzior też przeprowadzony. A teraz ktoś, kto jest najszybszy chyba z tego towarzystwa na chwilę obecną.
Posprzątaj ten bałagan.
No i się zaczęło.
Ja to mam ci los, naprawdę. Się przewrócisz, to cię zdepną. No, tylko pytanie, gdzie jest? Znaczy się, że gdzie?
Że znaczy pod tym korkiem.
Mhm. Zmieści mi się? Zmieści mi się. No dobra, już pokazuję twoje terrarium. Jezu, ładne, śliczne jest. Tak, twoje terraria bardziej się ludziom podobają niż moje. Ale po wczorajszym dniu ja sobie ją przykryję, bo już pokazała mi, co potrafi. Także zrobimy to w ten sposób. O, ja sobie ją wygonię do tego pojemnika. Tak, żeby było, żebyście widzieli, co ja robię, to sobie wyciągniemy. Jesteś? Jesteś. No właśnie, i to jest to, o czym wam mówiłem. <laughs> Wczoraj już mi pokazała, na co ją stać. Tak. Zmieści się, żeby wyciągnąć tędy? Dałem radę. Tak, no i teraz pytanie, moi drodzy, jak ją przeprowadzić? To już nie jest wolny ptasznik, to już jest diabeł wcielony. A chciałbym, żeby sobie grzecznie przeszła do tego oto pojemnika i tutaj już została. Gdzie mam swojego szpikulca? Chcę wam pokazać, co się stanie, gdy dotkniemy takowego pająka. Patrzcie. No. Także tak wygląda <laughs> heteroscodra maculata. Zastanawiam się, jak to wykonać i chyba wiem. Naszykuję sobie kliszówkę, zagonię ją do kliszówki i z kliszówki przeniesiemy ją do nowego pojemnika. Jak myślisz? Dobry pomysł? Bo jak widzicie, bo jak widzicie, no to po prostu każde dotknięcie tego pająka to będzie się wiązało po prostu z ganianem.
Można spróbować.
Z ganianiem. Naprawdę pójdę na lekcję polskiego. Dobra, zaraz do Was wracamy. Mamy kliszóweczkę, także słuchajcie, postaram się Wam pokazać sposób, który wymyśliłem przed chwilą. Bo powiem Wam szczerze, że my tutaj, gdzie w tej chwili nagrywamy nasze filmy, mamy od groma zakamarków. Tu jest mnóstwo różnych zakamarków. Przesuń się, koleżanko. No idź w tamtą stronę. Mamy tutaj mnóstwo zakamarków i uwierzcie mi, że ganianie takiego pająka jest po prostu niemożliwe. No. My tego pająka na bank byśmy nie znaleźli. Dlatego staram się wymyśleć sposoby, które ułatwią nam to, a nie utrudnią. Także zobaczcie, wkładamy sobie taką kliszóweczkę i mam nadzieję, że to się nam uda. Nie wiem, czy widać, czy reflektuje, czy nie. Włożyłem tam kliszówkę, a teraz spróbujemy po prostu zagonić pająka do tej kliszówki. Jasne. Trzeba być szybkim. Niestety. Ale mówię Wam, jakby ona nam teraz wybiegła tutaj, to nawet nie ma, ja bym nawet jej nie szukał, bo to nie byłoby sensu.
Ta, trochę nie w tą stronę, koleżanko. To teraz będziemy się ganiać. Super. Czemu pająki ze mną nigdy nie współpracują? To jest po prostu masakra jakaś. Mamy ją w kliszówce.
Tak, jak się pospieszysz. <laughs>
I w ten sposób możemy sobie ją obejrzeć bez ganiania. Poczekajcie, o. W ten sposób możemy sobie ją zobaczyć. Poczekajcie, o. Światła nie ma. Tak jak teraz? Lepiej? Także słuchajcie, najważniejsze to jest to, nie zgrywać twardziela, tylko robić wszystko z głową. Jeśli istnieje możliwość przełożenia takiego szybkiego pająka bez ucieczki, to to zróbmy. Weźmy sobie, pomyślmy, tak jak ja teraz. Co by zrobić? No fajnie by było, jakby była w kliszówce, wtedy będzie mi łatwiej, nie? Prawda? Jeśli na przykład już jest w kliszówce i nie wiecie, jak ją z, z niej wygonić, po prostu wsadźcie ją do środka, otwórzcie i zostawcie. Pająk sobie na pewno sam wyjdzie. Także ja kliszówkę otwieram, robimy pach, otwieramy kliszówkę, zamykamy terrarium i po sprawie. Oczywiście nie, ja tak nie zrobię. <laughs> Ja ją stamtąd wygonię. Tylko jakby tą kliszówkę tutaj ułożyć, żeby to miało ręce i nogi. No teraz to zrobiłem w ogóle fajnie. Tak się nie da. A czy ten pręcik zmieści się nam przez tą dziurkę? Nie zmieści nam się przez tą dziurkę. Nie, nie wejdzie. Kurczę, no czemu on jest taki gruby, Monia? Bo zobacz, bo te, ten pojemnik, on ma tutaj strasznie ten rant. I jak ja go uchylę, to ona może mi czmychnąć obiema stronami. To nie jest fajne. O! I zobaczcie, ona już jest tutaj. Już można kliszówkę wyciągnąć. Już jest po sprawie. Widzicie ją tutaj? Także pokazałem Wam, jak można bezucieczkowo przeprowadzić szybkiego pająka. Oczywiście hodowcy, którzy przerabiają setki takich makulat, pozdrawiam Cię Morf, oni mają już zupełnie inne podejście do takich pająków i u nich wygląda to zupełnie inaczej, ale tacy hodowcy amatorzy jak, jak my robią właśnie to w ten sposób. I myślę, że to jest najbezpieczniejszy sposób, bo tak jak mówię, jeśli ten pająk wpadłby mi w kominek, słuchajcie, to w kominku już bym go nigdy nie znalazł. Także pomyślmy, wziąć jeden większy pojemnik, potem wziąć na przykład kliszówkę, zagonić do kliszówki, kliszówkę wsadzić do pojemnika i po sprawie. I nie mamy ucieczek, a przy większych pająkach nie narażamy się na ukąszenie. Także pamiętajcie, nie zgrywajmy twardzieli. To są pająki, a nie chihuahua.
A wiesz, że chihuahua pisze się chihuahua? No naprawdę się pisze chihuahua. Także na nasz regał dołączyły cztery pojemniki. Bardzo Ci, Adrian, dziękuję. Naprawdę. Taki prezent to jest dla mnie po prostu hardcore. No ale my wariaty musimy trzymać się razem, prawda? No. To dziękuję Ci bardzo. Jest to niesamowity prezent. Moja żona też się cieszy. Nie tylko ja.
Oczywiście.
No. Także stary, wielki propsik dla Ciebie i piąteczka za to, za to, co zrobiłeś. Dziękujemy jeszcze raz. Na pewno pajączkom będzie u nas dobrze. I co? Życzę Wam zdrowych, wesołych świąt. Ja już swój prezent na Wigilię dostałem. Mam nadzieję, że Wasze prezenty też będą fajne. Życzę Wam samych udanych wylinek, niesamowicie dużych kokonów, jak najmniej ucieczek i żeby ledy nam w regałach nie siadały. To tyle ode mnie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, nacisnąć dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnego filmu. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, zapraszamy na stronę Patronite. Link do Patronite w opisie. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ho, ho, ho! Co, i chcesz mi powiedzieć, że może moją konsolę w studiu też mi mama w zeszłym roku wymieniła, co?
No tak.
Wiesz co, ale to to ty masz po matce. Dzieciństwo i święta zniszczycie każdemu. Dzięki.